Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, mówi do Was O'Connell i zapraszam Was do obejrzenia najnowszego Newsroomu, a dzisiaj mamy specjalne jego wydanie dotyczące kolejnej wersji stabilnej A Q Q, po raz pierwszy z numerkiem trzy zero na początku. W stosunku do poprzedniej wersji stabilnej poczyniliśmy kolosalne zmiany. Ów zmiany to kilka miesięcy ciężkich prac, stąd dopiero teraz możliwe było wydanie nowej wersji stabilnej. Pokażę szybko, ile jest tych udokumentowanych zmian. Oczywiście, aby omówić je wszystkie, zabrakłoby nam czasu, a większość z Was pewnie by mi przysnęła, zatem ograniczmy się jak zwykle do tych najważniejszych nowości, o których nie wypada nie powiedzieć. Natomiast miejcie na względzie, że widocznych i mniej widocznych zmian jest, oprócz tych, o których zaraz wspomnę, całe mnóstwo. Jak widać, jest ich a kilkaset. Dobrze. Pierwszą rzeczą, o której trzeba wspomnieć, to nowa kompozycja standard. Jest ona innowacyjną kompozycją nowego typu. Oczywiście A Q Q nadal wspiera starsze kompozycje dostępne w oknie dodatki dla A Q Q, jednak ta zawiera zupełnie nowe technologie. Jest nowy scroll, dzięki któremu przewijanie listy jest bardzo płynne. Można to robić nawet za pomocą myszy. Ten scroll jest identyczny we wszystkich miejscach w komunikatorze, co również jest bardzo ważne dla wyglądu, a co dotychczas nie było możliwe. Zobaczcie na kilka efektów, które dla Was przygotowaliśmy, na przykład wyszarzanie listy. To samo jest w oknie rozmowy. Są też animacje, na przykład przy wysłaniu i odbieraniu wiadomości. Ale to, o czym chciałem wspomnieć właściwie przede wszystkim, to możliwość koloryzacji tej kompozycji. Prace nad tą kompozycją trwały wiele miesięcy. Nad kompozycją pracował ze mną Silverlight, którego pozdrawiam. Żeby być bardziej ścisłym, on wykonał kompozycję praktycznie od zera, natomiast ja przygotowałem jej wsparcie techniczne od strony komunikatora. Jak wspomniałem, najważniejszą cechą tej kompozycji jest możliwość całkowitej zmiany wyglądu poprzez wybranie innego koloru. Powiedzmy, że taki nam się podoba. Wystarczy kliknąć zastosuj i w tym momencie cały komunikator zmienił swój wygląd pod wskazaną barwę. Możemy też zmieniać nasycenie, jasność.
Zastosujmy ponownie. Zastosowanie zmian nie trwa długo, a mamy do dyspozycji tą samą kompozycję, tylko w całkowicie innym kolorze, który może być zgodny na przykład z waszym tłem pulpitu lub, lub ze stylizacją całego Windowsa. Ta kompozycja całkowicie zastępuje poprzednią kompozycję standard, jak i Pro Standard. Jeżeli ktoś wcześniej korzystał z kompozycji Pro Standard, to może uzyskać wygląd kompozycji Pro Standard przy użyciu właśnie tych opcji. Pokażę, jak tego dokonać. A więc tak, ustawiamy nasycenie na minus sto, jasność na około minus dwadzieścia wedle upodobań. Zmieniamy tryb stylu okna głównego na kompaktowy, bo taki był w kompozycji Pro Standard, czyli znika toolbar, a pojawia się w pasku tytułowym okna. Zaznaczamy opcję wyświetlaj identyfikator I I D oraz tryb zawsze. I już jest w miarę podobnie, zostaje tylko zastosować zmiany. Zmieni się również kolor i voilà, kompozycja Pro Standard jak nowa. Kolejną nowością w tej kompozycji jest możliwość edycji opisu prosto na liście kontaktów. To było już dostępne w poprzednich wersjach, ale w bardzo umiarkowanym stopniu. Teraz mamy bardzo fajny edytor razem z możliwością cofania, gumki, zastosowania oraz anulowania oraz z licznikiem znaków. Zauważcie, że jeżeli przekroczymy pewien próg, to okno będzie nas informować o limitach dotyczących opisu. Na przykład w tym wypadku przekroczyliśmy limit znaków o piętnaście dla sieci gadu gadu. Cofnijmy teraz nasze zmiany. Resztę zmian dotyczących kompozycji S T D i nowościach w niej zawartych pozwolę Wam odkryć samodzielnie. Na przykład, jak widzicie, są różne rodzaje efekty, na przykład animacje przy usuwaniu powiadomień w centrum powiadomień. E, możecie się zastanawiać, no tak, wszystko fajnie, ale jak zrobić taką kompozycję? Tyle ciekawych rzeczy, ale czy każdy twórca kompozycji musi teraz to wszystko robić samodzielnie? A właśnie nie musi. Razem z tą kompozycją w ciągu najbliższych dni pojawi się aktualizacja poradnika tworzenia kompozycji pod adresem A Q Q E U skin. Tak jak zwykle. Ten poradnik zostanie zaktualizowany.
Większość nowości, które są tutaj w tej kompozycji zawarte, na przykład edytor opisu, nowy scroll, animacje, koloryzacja, te wszystkie aspekty nie muszą być poruszane przez kolejnych twórców kompozycji. Przygotowaliśmy specjalne skrypty, które zajmą się tym z automatu. Tworzenie kompozycji zatem będzie bardzo proste, a to dzięki również temu, że wszystko oparte jest teraz na stylach C S S. Twórca kompozycji właściwie musi ograniczyć się do zmiany wyglądu kompozycji właśnie przy pomocy zwykłych C S S-ów, aby stworzyć nową kompozycję. Reszta efektów, jak już mówiłem, scroll, animacje, koloryzacja, tym zajmą się podłączone do takiej nowej kompozycji skrypty. W jaki sposób należy je podpiąć, to wskażę Wam właśnie nowy poradnik, który dla Was przygotowujemy i który będzie dostępny w najbliższych dniach. Nową kolosalną zmianą jest nowe archiwum wiadomości. Jest ono oparte o nową bazę S Q L Lite, która jest bardzo popularna obecnie, jedna z najlepszych, jaka jest. No i teraz tak, przy pierwszym uruchomieniu A Q Q trzy zero przeprowadzi konwersję waszego dotychczasowego archiwum do nowego typu. To może chwilę zająć, także pierwszy start A Q Q trzy zero może być nieco dłuższy niż zazwyczaj. Pamiętajcie o tym. Ale gdy już archiwum się skonwertuje, to zauważycie, że jest szybsze, wygodniejsze i daje więcej możliwości, co właśnie widać w oknie archiwum wiadomości. Przede wszystkim przełączanie pomiędzy kontaktami a kontaktami spoza listy jest teraz dużo szybsze, natychmiastowe, a nie tak jak poprzednio trzeba było po prostu czekać kilka sekund. Na dole pojawiły się też filtry. Po kliknięciu na ten filtr zostaną pokazane wiadomości S M S, jakie otrzymaliśmy lub wysłaliśmy. Adekwatnie tutaj pokażą, pokażą się transfery, pliki YouTube, pliki Dropbox oraz wszystkie linki. Dla przykładu kliknę w linki Dropbox. Jak widzicie, są to wszystkie linki, jakie ostatnio otrzymałem lub wysłałem. Każdy z tych linków można pobrać, otworzyć, przejść do rozmowy z danym kontaktem lub skopiować do schowka. Funkcja pobierz działa tak samo jak w oknie rozmowy i możemy zapisać dany plik na przykład w dokumentach. Gotowe. Możemy uruchomić, otworzyć folder, zamknąć. Zamknijmy. Powróćmy teraz do archiwum. Zobaczmy, jak działa teraz wyszukiwarka, która również działa dużo szybciej. Wpiszmy sobie coś tutaj i znajdźmy słowo test w rozmowach z ostatnich trzydziestu dni. Znajdź.
A Q Q odnajduje i zaznacza słowo, które zostało znalezione. Do kolejnego wystąpienia danego słowa możemy przejść za pomocą strzałek lub cofnąć się. Wszystkie wystąpienia w danej rozmowie są podświetlone na żółto, a aktualne wystąpienie jest zaznaczone ramką. Dobrze, to tyle jeśli chodzi o archiwum wiadomości. Zamknijmy je i przejdźmy do kolejnej rzeczy. Aktualizacji uległ również odtwarzacz YouTube. Wygląda dużo lepiej. Tutaj zatrzymam, ponieważ nie chcę łamać praw autorskich. Z jakiegoś powodu nasz odtwarzacz w A Q Q filmów YouTube nie odtwarza reklam, bo ich nie lubi. No i cóż, macie tutaj taką ikonkę zapisu. Większość filmów, bo nie wszystkie, da się pobrać na dysk przy pomocy funkcji pobierz. Tutaj macie do dyspozycji różne warianty do pobrania. To jest jedna rzecz. Druga rzecz odnośnie tego okna to fakt, że w ustawieniach doszła specjalna zakładka Odtwarzacz YouTube. I tutaj możecie sobie wybrać kilka opcji dotyczących tego odtwarzacza, na przykład czy ma być odtwarzane w trybie Flash, H T M L pięć lub H T M L pięć tylko w dedykowanym oknie. Dedykowane okno to jest to, które otwiera się właśnie odrębnie, w którym byliśmy chwilę temu. Nie polecam używać H T M L pięć, ponieważ wsparcie dla tego typu jest dopiero eksperymentalne w A Q Q i no cóż, tam reklamy już zobaczycie z całą pewnością. Możecie jednak wybrać tutaj domyślną jakość odtwarzanych filmów, pokazywać adnotacje przy odtworzeniu filmów. Również jest tutaj kilka opcji kolorystycznych, nic wielkiego, ale jest. I to wszystko. I to właściwie już wszystko, o czym chciałem Wam dzisiaj powiedzieć. Wspomnę jeszcze, że obecna wersja stabilna nie ma już problemów z połączeniem z siecią Facebook czy N K Talk. Oprócz tego potrafi pobrać wiadomości offline'owe z sieci Facebook, posiada lepszą obsługę połączeń S S L i T L S, wsparcie dla Scrum S H A jeden dla połączeń jabberowych i wiele, wiele innych rzeczy, o których dowiecie się z listy zmian, która jest dostępna na przykład na naszym internetowym forum. Tym samym chciałem się z Wami już pożegnać. Mówi do Was O'Connell. Trzymajcie się i do usłyszenia kolejnym razem już niedługo. Cześć!